W kolejnym odcinku audycji dla pośredników nieruchomości zajmiemy się MLS-em. Moim rozmówcą jest Piotr Turalski, specjalista od warszawskiego MLS-u. Zajmujemy się warszawskim MLS-em, mimo że jest ich wiele w Polsce, dlatego że rozwija się dynamicznie i dlatego, że obaj jesteśmy z Warszawy, więc najłatwiej mi jest tutaj z Piotrka było spotkać. Ja jestem Tomasz Lebiedź, mówimy o cieniach, blaskach i o samym technicznym sposobie korzystania z MLS-u, dlatego że wiele się widzę, pisze w MLS-ie, a razem w rozmowie telefonicznej przed tym nagraniem złapaliśmy się, że w ogóle nikt nie mówi, jak się pracuje w MLS-ie, bo nie możemy zakładać przecież, że wszyscy znają ten system. No więc dobrze, ja wprowadzam ofertę. Wprowadzam ofertę, opis, czy też adres oferty wprowadzam do systemu.
Tomek, wprowadzasz opis i adres oferty.
I ten adres, jeżeli ty jesteś inną agencją, jest dla ciebie od razu widoczny, czy on jakoś musisz, czy ja wiem w ogóle, że go pobrałeś, czy wszyscy wiedzą, jak to jest.
Mhm. Mhm. To wygląda w ten sposób. Adres jest ukryty dla użytkowników MLS do momentu, kiedy nie zdecydują się pobrać go, zobaczyć, podejrzeć.
Czyli tak dobrze zrozumiał.
Mhm.
Spodobała mi się na przykład twoja oferta i bo jak mi się nie podoba, no to do pal 6.
Tak.
Jak mi się dopiero podoba, to ja klikam i tam jakaś opcja jest pokaż mi adres, tak?
Dokładnie tak to wygląda.
Mhm.
Ta informacja, że Ty zobaczyłeś moją nieruchomość, adres mojej nieruchomości, trafia w wiadomościach i w systemie, i w mailu do mnie również, do Ciebie. Jest rejestrowana w samym systemie, co powoduje, że każde takie pobranie jest widoczne dla właściciela oferty.
Rozumiem. Dobrze. I teraz tam są w ogóle jakieś adresy, dane do kontaktu z klientem, czy nie?
Nie. Żadne.
Czyli jeżeli chcę, to muszę i tak się zwrócić do ciebie o te dane, tak? Zresztą to jest słuszne, bo to chyba głupio byłoby, żeby inny pośrednik dzwonił niż właściciel oferty. Do właściciela.
Absolutnie, absolutnie nie zmieniamy zasad. Zasada jest jedna, do kontaktu z właścicielem oferty jest wyłącznie agent, który z nim podpisał umowę. Mówimy tylko o umowach na wyłączność, bo to jest kluczowa zasada, więc
Czyli w MLS-ie tylko wyłączność. Nie ma innych ofert.
tylko wyłączność. Jestem zainteresowany ofertą, zwracam się do Ciebie jako agenta prowadzącego tą ofertę, kontaktuję się, a adres, który pobieram, jest po to, żeby się przekonać, że ta oferta będzie pasowała mojemu klientowi.
Okej, dobra. I teraz tak. Współpracujemy. Jakieś są ustalone sztywne reguły gry, czy też ustalamy, w którym momencie ustalamy, jak się dzielimy wynagrodzeniem, czy się dzielimy wynagrodzeniem w ogóle, jak to jest? Bo pieniądze to jest najważniejsza rzecz w naszym zawodzie w końcu.
Tomek, właśnie MLS ułatwia tę współpracę, bo jeżeli nie działamy w ramach takiego zorganizowanej grupy, jaką jest MLS, za każdym razem musimy ustalić najpierw zasady współpracy, podpisać jakąś umowę współpracy i tak dalej.
Aha.
To się dzieje. W ramach MLS-u wszystkie firmy, które działają w systemie, określają, w jaki sposób chcą się dzielić tą ofertą, jeżeli chodzi o wynagrodzenie, bo to wprowadzając ofertę.
Ale w którym momencie określają?
To znaczy ja mogę od razu, wprowadzając ofertę, określam, czy się chcę z sobą podzielić swoim wynagrodzeniem.
Aha. Mhm.
Wpisuję konkretną kwotę, konkretny procent, jakieś warunki do wypłaty.
Mhm, mhm. No rozumiem, jasne.
Chyba że nie chcę i ustalamy, że ja ustalam, że każdy od swojego klienta, wtedy to też zaznaczam i ty też od razu to widzisz.
Każdy od siebie bierze. Mhm. Jasne, czyli ta sprawa finansów jest dosyć jasno uregulowana i przejrzyście.
I chyba lepszego rozwiązania nie ma.
Teraz, okej, wprowadzam ofertę.
Mhm.
Jak? Za pomocą programu agencyjnego? Czy, no oczywiście tam zarejestrowałem się wcześniej w systemie, tak?
Mhm. Tak, oczywiście.
Czy też muszę to wpisać z ręki?
No to zależy.
A.
To zależy od tego, z jakiego korzystasz programu. Nie wszystkie programy się zintegrowały z naszym jeszcze z naszym systemem.
Jeszcze. Aha.
Część popularnych, ogólnodostępnych, część nie reklamujemy, ale są takie dostępne.
No nie reklamujmy. Aha.
Są też takie indywidualne, autorskie programy, szczególnie dużych firm, które też się zintegrowały z MLS-em, ale to nie jest warunek. Żeby skorzystać z MLS-u, można wprowadzać oferty ręcznie, logując się do systemu, wprowadzając ofertę jak do każdego programu.
Jasne. Teraz takie pytanie, bo ja zauważyłem, że niektóre firmy mają 5 pracowników, a jeden login.
Mhm.
Dlaczego tak jest?
Wiesz, Tomek, nie wiem. <laughs> Ale domyślam się.
No ja też nie wiem, ale ciebie się pytam, bo wydaje mi się, że wiesz, jeżeli mają wszyscy pracownicy login, to jak oni się logują, to każdy się może sam zalogować do tego systemu i nie musi się w związku z tym pytać, tam nie wiem, szefie, a niech mi szef sprawdzi, co to za oferta.
Aha. Mhm.
No to nie wiem, może ja się mylę, co prawda, no.
To absurd. Znam przypadki, kiedy login jest nie...
Chyba że bierzecie za loginy.
No właśnie nie. Rzeczywiście był taki kiedyś model, ale to już jest od jakiegoś czasu sprawa jest absolutnie nieaktualna.
Aha. Aha.
Abonament
Uwaga, nieaktualna sprawa, bo może niektórzy użytkownicy obecni systemu o tym nie wiedzą.
możliwe, możliwe.
Załatwiam wam zniżkę.
Nigdy, nigdy nie mamy pewności co do wszystkich użytkowników, ale sytuacja wygląda w ten sposób.
Czyli jak jest teraz?
Dzisiaj opłata jest jedna, stała, równa i bez względu na wielkość firmy, wielkość, ilość ofert czy ilość agentów. Każdy agent w firmie, każdy pośrednik nieruchomości, który ma ofertę w systemie, a nawet taki, który nie ma oferty w systemie, może być w ramach jednej opłaty stałej, równej, nie zmieniającej się, być użytkownikiem.
No to jest, czyli jakieś ułatwienie i to znaczne ułatwienie, zachęcenie przede wszystkim.
Tak, to chodzi o to, żeby każdy agent miał dostęp i mógł poszukiwać dla klientów, albo jeżeli ma ofertę, był tym agentem, z którym my się będziemy kontaktowali, jeżeli mamy pytania o tą konkretną nieruchomość.
Okej. Patrząc się liczby, liczby, liczby są ważne liczby.
Mówmy o liczbach, o konkretach.
Mówmy o liczbach. Ilości biur, ilości agentów, ilości ofert na wyłączność.
Mhm. Mhm.
I to jest ważne, dlatego że słuchajcie, bez wyłączności nie będzie MLS-u. MLS jest narzędziem, a wyłączność jest styl pracy, więc są dwie rzeczy. I te liczby są dobre i złe. Dlaczego powiedziałem, że są złe?
Mhm.
Bo widzę, że tam jest około 1600 agentów i chyba niecałe 3000 ofert. Jeżeli się mylę, to mnie popraw.
Tak.
A jednocześnie jest około 300 biur na dzień dzisiejszy.
Tak.
Czyli to pokazuje, że bardzo mało ofert przypada na jednego agenta. I to można powiedzieć, ale to może być i dobrze, i źle, bo można powiedzieć, że w takim razie do systemu tak, albo ludzie średnio przyjmują bardzo mało, poprawcie się, <laughs> albo ludzie też wstępują ci, którzy szukają ofert.
Mhm.
Jak jest naprawdę?
Jak zwykle jest i trochę tak, i trochę tak.
Aha.
Znaczy, bo czym jest MLS? MLS jest zasadą pewną współpracy przy oferowaniu, sprzedaży, poszukiwaniu ofert dla swoich klientów. My mówimy o ofertach tylko na wyłączność, więc siłą rzeczy jest to ograniczona ilość w stosunku do tych ofert bez wyłączności. Część firm ma ich dużo, część firm ma pojedyncze oferty wyłączne, a część agentów zarejestrowanych w systemie jest agentami właśnie dlatego, że nie ma żadnych ograniczeń w dostępie.
Mhm.
Jedynym warunkiem jest bycie agentem nieruchomości, bycie firmą, która zajmuje się obrotem nieruchomościami.
Mhm, mhm.
Dostęp dla wszystkich agentów, którzy chcą poszukiwać dla swoich klientów, więc tych ofert może być siłą rzeczy mniej proporcjonalnie, bo w tym przypadku wychodzi około 2 ofert na agenta, co też nie jest prawdą, bo są agenci, którzy mają dużo więcej, są agenci, którzy nie mają w ogóle.
No ja wiem, ja doskonale znam agentów, którzy mają po 10 albo nawet czasami więcej ofert wyłącznych.
Tak, tak.
Ja uważam osobiście, że ci, co nie mają wcale ofert, też są cenni, bo jeżeli oni przynoszą pieniądze, mają kupującego, to chyba są cenni dla całego obrotu.
Bardzo. Czy wiesz, <clears throat> Tomek, większość osób kojarzy MLS jako narzędzie, jako system wymiany ofert.
Za nimi idą pieniądze.
Słusznie.
To chyba nie tylko, prawda?
To właśnie, a MLS to nie jest tylko system wymiany ofert jako właśnie techniczne ułatwienie, ale system wymiany ofert to jest idea pewna współpracy opierającej się takiej podstawowej zasadzie.
Mhm.
Ja pomogę sprzedać dzisiaj Twoją nieruchomość, a Ty jutro pomożesz sprzedać moją nieruchomość. Więc to, że są agenci, którzy poszukują nieruchomości dla swoich klientów, sami nie posiadając ofert na wyłączność, jest taką samą korzyścią jak same oferty.
Jasne, przy okazji ja tobie, ty mnie, to ustalmy tak, jakby nas dwóch było tylko w MLS-ie, to nam system współpracy nie jest potrzebny, prawda?
Mhm. Tak.
A wiem, że rozwijacie się na różne regiony.
Dogadamy się. Tak.
To już jest nie tylko Warszawa, ale też tam, nie wiem, Rzeszów, Kraków, no kilka tych, no ile jest?
Oj, dużo miast. W tej chwili mamy, bo pod 10 miast już mamy.
Czyli 10 rejonów jakiś.
Tak.
I teraz tak, jak to wygląda w tych rejonach? Czy już ludzie tam wprowadzają, czy już mają transakcje, czy jest ta masa krytyczna w tych rejonach?
Mhm.
To jest ważne.
Tak, masz rację, bo żeby ta współpraca się układała, to musi być pewien taki punkt
No masa krytyczna, nazwijmy to tak.
dokładnie tak, masa krytyczna, gdzie zaczyna to funkcjonować. I są takie regiony. Bardzo fajnie działa to w Poznaniu, bardzo świetnie wręcz działa to w Krakowie. Transakcje pojawiły się po pierwszych tygodniach, kiedy firmy dołączyły, kiedy uczyły się jeszcze tego systemu.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to działa. Założyliśmy pewną minimalną liczbę firm, żeby region mógł samodzielnie funkcjonować, to jest kluczowe, ale to nie jest zasada. Są takie obszary, regiony w Polsce, które są małe pod względem ilości funkcjonujących na ich terenie biur nieruchomości, ale posiadające oferty, które są atrakcyjne dla klientów z całej Polski.
Mhm.
I niech takim przykładem będzie, nie wiem, mamy Mazury, Koszalin chociażby, gdzie mamy firmę z Koszalina, która ma świadomość tego, że nie będzie mogła współpracować w ramach MLS-u lokalnie, bo
No tam w Koszalinie, przepraszam, tam jest duża tradycja pracy na wyłączność i...
to prawda, ale oni sobie radzą lokalnie.
Mhm.
To nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby te oferty
Czyli takie oferty o znaczeniu krajowym, na przykład no, siedliska na Mazurach to bardzo chętnie ludzie z Warszawy kupują przecież.
o znaczeniu pensjonaty, siedliska. Oczywiście, że dokładnie tak, takie inwestycyjne oferty są sprzedawane, są takie firmy w systemie, które mają świadomość, że nie będą działały lokalnie w ramach MLS-u, ale poszukują klientów na terenie całego kraju.
Mhm.